Wszyscy teraz my trzymamy w dłoniach pędzle, tak samo ja do rysowania. Możemy narysować wszystko, co chcemy i tym możemy zostać. Na przykład zobaczcie, mamy tutaj maszynę do rysowania. Gdy się coś narysuje, to się wchodzi do środka i może się pojawić, albo możemy się zmienić. Będzie ciekawie, bo narysujemy różne emoji. Wszyscy, każdy z nas i to dosłownie. A te rysunki były tutaj poprzednie, wcześniejsze. Patrzcie, oto ja rysowałem Sebka, narysowałem Patty, narysowałem maskę hakera, narysowałem siebie, o takiego fajnego i okulary. Te rysunki już rozwalamy, one już są stare, więc no szkoda, ładne były, ale rozwalamy. I robimy teraz sobie pustą tablicę. A wy widzowie możecie rozwalić łapeczkę w górę, kliknijcie łapeczkę tam na dole, pamiętajcie o tym niebieskim guziczku, lajkaczu, że tak powiem. Okej, dajemy tutaj puste bloki, teraz rozwaliłem te rysunki, okulary też, no i Sebka. O nie, blok tam leci, czekaj, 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 o nie! Dobra, wziąłem bloka, dobra, już szybko uciekam i teraz muszę zabrać, bo tam nie możemy wjechać do środka, dlatego że tam wtedy jest ta zamiana. No i tutaj ostatniego Sebusia musimy rozwalić.
No niestety.
Ale czerwonego subskrybera też możecie rozwalić. Klikajcie czerwonego tam na dole, tak jak ten rysunek czerwony. Subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, lecimy po 2 miliony czy milion subików. I uwaga, rozwalam i już nie ma. No i teraz wszystkie tutaj rysunki zostały zresetowane, rozwalone. Mamy pustą, ogromną tablicę i każdy z nas może zrobić sobie rysunek. Rysujemy każdy z nas po jednym emoji. Obojętnie jakim. Do dzieła. Lecimy. Rysujemy. Ja zaczynam sobie tutaj. To będzie mój pierwszy rysunek.
Ja tu.
Tutaj ustawcie się. Dobrze, ładnie.
Ja tutaj.
Dobra, ja obok Sebka.
Albo tutaj dam. Sebek, możesz tutaj narysować. Tutaj, tutaj, patrz blisko tutaj, tego, tutaj.
Tutaj?
Tak, przestawcie się. No dobra, elegancko. Teraz ja tutaj będę rysował i zaczynamy. Rysujemy emoji. A wy możecie wpaść, wiecie gdzie? Ja wam coś pokażę. Czekaj, s, m, czekaj, s, m, i, l, e, s, l, a jaki chcesz?
Jaki rozmiar?
Smileslow, czekaj, .pl. <laughs> Smileslow.pl, to mój sklep, widzowie, patrzcie jaki fajny. Możecie wbić po moje koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy są na moim sklepie. Do każdego zamówienia dodam wam autograf, w sensie gratisowo z podpisem moim autografem, zdjęcie z autografem. Dobra, lecimy, skupmy się. Okej, rozwalam ten rysunek, resetujemy i zaczynamy już poważnie. Robimy sobie tutaj, jaka dowolność rozmiaru jest, bierzemy, ja sobie biorę największą, więc teraz ja sobie narysuję emoji zielone. Ja chcę emoji zielone. Robimy taką wielką minkę, wypełniamy ją zieloną, następnie rysujemy sobie oczka, to będzie miało oczka niebieskie, taka Taka niedobra ta minka być taka, jakby chciała się zżygać. Dobra, wypełniamy teraz sobie tym kolorem w środku, niebieski, pyk, pyk, ale mi fajnie wychodzi. Teraz zrobię oczka, żeby były też takie idealne. Dobra, takie oczko. Ej, dobrze mi to wyszło, patrzcie, jak fajnie. Dobra, tu jest taki jakby ten zarys. Dobra, to mamy. Teraz minkę robimy, taka smutna ona będzie. O taka, że jestem smutny, bo będę zielony. O, dobra, zrobiłem. <laughs> Patrz, jak fajnie wyszło. Dobra, teraz dajemy sobie z tej strony jeszcze brewkę jedną, brewkę drugą, dobra. Teraz musimy zrobić nogi. Okej, nóżkę jedną. Tak, elegancko. Patrz, jest jedna nóżka, bo też to emoji będzie miało nogi, więc też możecie narysować nogi, ręce, co chcecie. Ja rysuję mojemu emoji ręce i nogi. Da, jedna dłoń, jak wam idzie? Opowiadajcie, mówcie coś.
No tak średnio, szczerze mówiąc, tu malować nie umiem, ale bardzo ładnie mi to wychodzi jak na razie.
No, zobaczymy, zobaczymy, czy umiesz.
Ja się na główce skupiam najbardziej.
Okej, ja już tu wypełniam sobie filem, dobra, wypełniłem. Teraz tak wypełniam, dobrze. I moja pierwsza emoji już jest narysowana! Pyk! Narysowałem! To jest emoji. <laughs> Jaka fajna! I teraz tam mogę wejść do środka, zobaczymy, co się stanie. Dobra, ja mam narysowane. Królowa co narysowana? Królowa co narysowała? Co to jest? Jakiś ufoludek? Co to jest? <laughs> Królowa, co to ma być? Ej, jakieś dziwne emoji. Co to emoji jest jakieś? Nie wiem. No, zobaczymy później. Królowa już też narysowała. Sebek jeszcze nie skończył. O, Patty skończyła. Patty narysowała emoji zimna. Uuu.
Dokładnie.
Patty, tobie cały czas jest zimno.
Brrr. Mi zawsze zimno jest.
Zimno 30 stopni jest, a Patty zimno dalej. <laughs> Musimy lecieć, wiesz gdzie? Na Malediwy. Tam jest 35 stopni, tam było ci gorąco. Albo nie, do Dubaju, tam jest po 40 stopni. Lecimy do Dubaju za 2 miesiące.
<laughs> Lecimy.
Za 2 miesiące do Dubaju <laughs> to będzie fajnie. Okej, dobra, Patty skończyła, królowa skończyła, Alek też skończył, Alek narysował.
Ja też skończyłem.
<laughs> Haha, jaka fajna! To jest emoji uśmiechu, emoji
No ja też już kończę powoli.
Ja tu ze śmiechu płaczę.
śmiejące się. No, <laughs> haha, śmiejące się. No a teraz zobaczmy, co tutaj Sebek zrobił. To patrzymy teraz na Sebka.
I gotowe, okej.
Sebek jakieś złe, niedobre. Angry to jest. Dobra, okej, no to ktoś musi wejść pierwszy. Ja nie wchodzę, bo się boję. Dobra, to teraz tak.
No to może ja.
To królowa, może królowa chce. Dobra, ej, czekaj, królowo, zaakceptuj, musisz zaakceptować.
Albo królowa.
Czekaj, królowo, kliknij akcept. Każdy z nas musi kliknąć rysunek, żeby w to się zamienić. Tutaj musisz kliknąć, no, tutaj podejdź, uwaga. Królowa klika, no i teraz możesz wejść. Dawaj, królowa, wchodź, uwaga. Królowa pszczół, koleżanka wchodzi, zobaczymy, czym ona będzie. Co się stanie z nią, uwaga, uwaga.
Dawaj, królowo, dawaj.
Wzięło ją do środka, dobra, teraz patrzymy na drugą stronę, patrzymy na tą drugą, patrzymy, patrzymy, co wyjdzie teraz. Spoglądamy się, wychodzi, co to jest?
Co jest?
To nie, serio?
<laughs>
<laughs> Nie!
Królowo, co ty narysowałaś? To jest emoji pop. <laughs>
Chłop.
Oj, oj.
<laughs> No dokładnie.
Ej, królowo, co to jest?
Nie zbliżaj się tak blisko.
Królowo... <laughs> Co ty narysowałeś? Co to ma znaczyć, ty? Jakie rączki ono ma, jakie oczy?
To teraz ja, teraz ja, teraz ja.
O nie. Dobra, teraz Sebek. Sebek kliknij. Teraz Sebek klika, czerwony angry. I teraz Sebek wskakuje.
Okej, wchodzę.
Teraz zobaczmy, uwaga, uwaga, Sebek teraz wskakuje do środka, co się z nim stanie? Co to będzie, uwaga? Wjeżdża. Dobra, wjechał już, teraz patrzymy na drugą stronę. Chodźcie, podejdźcie, podejdźcie. Patrzymy się teraz, co Sebek wychodzi.
Mm.
Idę.
<gasps> Co jest?
Wow!
Ej, on jest emoji takiego angry, w sensie on jest taki, jakby gorąco mu było. A on jest
Ty, ale zobacz, ja
No.
wkurzony.
takiego samego narysowałem. <laughs>
Aha, o to chodzi, dobra, rozumiem, tutaj chodziło o to, że on jest taki hot, że gorąco mu jest, jest taki wkurzony z językiem na wierzchu.
Taki hot.
<laughs>
Tak jest.
Spocony taki.
Dobra, to teraz skakuje Alek i wtedy ostatnia Patty. Nie, wtedy ja jeszcze.
Teraz ja, dobra.
Ty ostatni.
To ja
<laughs>
Dobra, no to Alek.
klikam obrazek swój i teraz wchodzę do maszyny.
Okej, Alek wskakuje, zobaczymy, z czym będzie Alek, uwaga, Alek wskakuje do maszyny rysowania.
Siema ludziska, jadę.
Zaraz zobaczymy, co tam będzie, uwaga, uwaga, wjechał do środeczka, pięknie.
Ło.
Teraz patrzymy, co się z nim tam stanie, uwaga, uwaga.
Co się dzieje, ty?
Spoglądamy, chodźcie zobaczyć, chodźcie Patty, chodź zobaczyć. Co jest?
Ale akrobacje, ty.
<laughs> Czym on jest? Ej, on jest emoji śmiejący się.
<laughs>
<laughs> Jaki uśmiechnięty.
Patrz, śmieję się z wami.
Haha, Bambik, Bambik.
Ale się bumpik,
Nie masz fałdolców.
<laughs> Bambik.
nie masz faldolców.
Ej, dobra, dobra, <laughs> to jest śmieszne. Ta jest sobie jakąś tam kubką, ten jest, temu gorąco jest, ten się śmieje.
Mi się śmiać chce.
<laughs> Ten się śmieje. No, zobaczymy, co jeszcze się stanie ze mną i co się stanie z Patty. Dobra,
Dobra, ja klikam
To skakujcie,
Patty, klikaj.
teraz.
dawajcie.
Pyk.
Okej, Patty klika i teraz wchodzi do środka. Zobaczymy, co się stanie z Patty. Uwaga, uwaga, wjeżdża do środeczka. I teraz patrzymy, co tutaj wyjdzie z Patty. Co tutaj się z niej stanie? O, ja zimna, to jest emotka zimna.
Jak zamarznięta.
O, Patty to jest cały czas zimna.
Haha.
Jak wy wyglądacie?
No, bo mi jest zimno.
Ej, ustawcie się koło siebie, ustawcie się koło siebie. Ustawcie, tak bliżej, bliżej, bliżej. Jeszcze bliżej, bliżej, bliżej siebie. Okej? <laughs> Ej, najlepiej z was to wygląda
Ja.
Ja.
królowa. <laughs> Królowa, ty najlepiej. Trzeba przestań skakać, no.
Królowa najlepiej, jo.
Królowa to ma oczy wielkie.
Ej, patrz. <laughs> Ona oczyma wielka. Następnie to Alek, później Sebek, Patty z Marzluch.
Ja.
<laughs> Ej, a teraz ja jeszcze. Ej, właśnie, a o mnie zapomnieliście. A ja? A ja? Ja jeszcze nie byłem.
No to dawaj, klikaj akcepta.
To teraz moja kolej. Ja klikam swój rysunek, wchodzimy, klikamy OK, no i teraz wchodzimy do maszyny. Uwaga, 3, 2, 1, wchodzę do środka, jestem jeszcze normalny, zaraz zobaczymy, czy się zmienię. Uwaga, wjeżdżamy tutaj do tego. Dobra, teraz dalej wjeżdżamy. Ok, przesunąłem się i wychodzę, wychodzę, patrzcie, wychodzę.
Ej, jest! Udało się!
Patrz, udało się, udało się. Jestem tym, co narysowałem, patrzcie.
Ale wyglądasz.
<laughs> Ej, tak samo, widzicie?
Co to za emoji?
Emoji takiego, jakby chciało się żygać, widzicie? On jest taki zielony.
No.
Ej, tak samo jak go narysowałem, to tak samo jestem, patrzcie.
Identyko.
Idealnie wręcz tak samo, co do piksela. Jak fajnie wy wyglądacie. Ej, dobra, emoji.
A nie jest ci niedobrze, albo ci się w głowie nie kręci?
Emoji, co robimy? Ej, teraz wiecie co? Zachowujemy się jak emoji. O, dobra, teraz robimy zachowanie emoji.
To ja
Brrr.
Ciepło jest.
<laughs> Ej, ale fajne.
Zimno.
<laughs> Ej, to ja się śmieję, nie ty, ty się nie śmiej.
A królowa jak ma udawać?
A królowa?
<laughs> A królowa?
Co ona ma zrobić?
Królowa wystarczy, że stoi.
Królowa?
Ona na trawę.
Na trawę! Na trawę idź. <laughs> Ej, myślałem, to co jest? Myślałem, nie!
<laughs>
O nie, tylko nie to.
Serio, fuj! Uciekamy, emoji!
Dobra, idziemy stąd, uciekamy,
Uciekamy! Ej, no
Emoji Sebka najbardziej pasuje do
ewakuacja.
zachowujcie się jak...
tej sytuacji.
No, ja się śmiać mogę tylko.
Brrr, zimno.
Ej, ty Alek musisz
Gorąco.
Zimno.
się z tego śmiać cały czas, z tego kibla.
No ja cały czas się śmieję z tego.
Z tego kibla musisz się śmiać.
Nie już brzuch boli od śmiania się. Dobra, uciekamy, dawajcie.
Odejdź ode mnie. Chodźcie do wody, ciepło jest.
Do wody?
Zimno, nie, nie, nie. Dajcie jakieś ognisko.
Do wody ciepło.
Ale wy śmieszni jesteście.
Ej, jest zimno?
Nie mogę.
Ej, temu gorąco, tej zimno, ten się śmieje, temu niedobrze.
Jak ja na was patrzę.
Nie damy rady, nie?
Ale ty śmiesznie wyglądasz.
Tamten kupa stoi.
A ten tam <laughs> stoi i kopa na środku. Macha. Ej, dobra, to było śmieszne. Rysujemy kolejne emoji. Kolejne. Lecimy z kolejnymi rysunkami, to będzie super. Dobra.
Okej, ja tu rysuję.
Okej, ja rysuję teraz wyżej.
Ja rysuję obok mojego.
Ej, nie, wyżej koło siebie możecie. Tak samo w pionie, wyżej nad górą.
Nad sobą?
Dobra.
Każdy rysuje tam, gdzie miał swój rysunek, królowa.
Dobra.
Tam, gdzie miałaś swój rysunek, to nad głową. Dobra, ja też nad głową. Rysujemy kolejne, następne emoji. I tak samo będziemy się zachowywać jak emoji, nie?
Jak się robi brązowy?
Dobra, bierzemy i rysujemy kolejne. Dobra, ja teraz będę miał fajne emoji, teraz będzie super, nie? Będzie też takiego koloru jak mój, czyli takie pomarańczowe. Tak robimy.
Ej, Smarco, bo tu brązowego nie ma.
Dobra, kliknąłem sobie. Dobra, tutaj musisz zrobić po prawej stronie, tak, nie? Czekaj, większe łepy zrobię większe, czekaj. Gdzie z tej strony... Oj, czekaj jeszcze raz. Muszę poprawić głowę. O, gdzieś taka głowa idealnie mi teraz wyszła. Wypełniam se filem. Rysujemy teraz sobie... To było w kształcie... Czekaj, to było chyba w kształcie serduszka, tak mi się zdaje? A chyba to było coś takiego, dobra. Teraz tutaj chyba tak, jedno oko. Zaraz zobaczycie, widzowie, dlaczego tak rysuję, nie? A drugie oko, trzy... Dobra, tak mam, <laughs> chciałem powiedzieć trzecie. Dobra, teraz muszę zrobić jeszcze język, dobrze, zrobiłem, w sensie buzię, na razie buzię. Teraz język zielony. Kto zgadnie, jaką emotkę robię? Kto zgadnie, uwaga. Kto zgadnie, jaka to będzie emotka? Dobra, jest język, wypełniam sobie filem, bo on jest zielony.
Teraz robimy sobie to, czekaj, uwaga. Co to będzie? Kto zgadnie, kto zgadnie, kto zgadnie? Uwaga.
Mojego na pewno nie zgadniecie.
Patrzcie, co to jest, patrzcie, co to jest. Dobra, zrobiłem język, super jest. Teraz wypełnimy sobie środeczek, jeszcze chwilę. Dobra, wypełniam sobie. Teraz jeszcze muszę wypełnić środek, dobra. I teraz muszę jeszcze tutaj zrobić, patrzcie na to, uważnie jak ja to robię. Dobra jest, jedynka, teraz tak dajemy. Drugie, dobrze, przekreślamy. Okej, jest, pięknie, patrzcie. Jaka to emotka jest, widzowie, zgadujcie w komentarzu, jaka. A robimy teraz jedną stopę sobie, dobrze, patrz. Ale fajnie robię, ej, rysunki, widzowie, podoba wam się? Napiszcie w komentarzu. Generalnie mi oceniam nawet fajnie, że ja to robię. Tak się staram się generalnie, nie?
10 na 10 moim zdaniem.
Staram się. Dobra, okej, jedna rączka.
Zawsze może być lepiej, ale nie powiem, są ładniejsze niż moje.
No, widzicie, są ładniejsze. Okej, wypełniam teraz filem, rączkę, czyli dłoń. Dobra, tak się skupiam generalnie. Okej, mam. Gotowa, okej, pum. To jest emoji pieniędzy. Bogactwa. <laughs> To jest bogactwo. Kasa, kasa. Oh yeah. No i teraz będę mógł kasę dawać, kasę. Dobra, to teraz zobaczmy. O, królowa skończyła. Królowa co narysowała? <gasps> Ej, królowa narysowała jakieś złe tutaj. Wow. I to bardzo złe. Ej, to angry? Ty chcesz być taka zła jak jakiś diabełek. To jest diabełek. Patty narysowała, że chce być śmieszna, będzie musiała się dużo śmiać, ale fajnie narysowała Patty. <laughs> Dobra, zobaczymy, co Sebek jeszcze narysował.
Już, już kończę, już, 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 czekaj.
I Alek, co ty rysujesz, śmieszku? Alek, śmieszku, co ty...
O, proszę bardzo, patrz na to.
Co to jest? O nie, serio, tylko nie ty, naprawdę teraz ty?
Teraz ja będę, no wiesz.
No nie, no. <laughs> Patrzcie, ale fajnie rysowałeś. Szczerze, to podoba mi się, fajnie. Ej, to jest słodkie, naprawdę, to jest fajne.
A dziękuję, dziękuję.
No lecimy, w sensie, fuj.
Dobra, mam.
No lecimy, ej, wow, Sebek znowu chce być zły? Co to za zły jakiś niedobry?
Ja będę wkurzony.
No, wkurzony teraz, okej, dobra. A, no tak, bo to, no, okej, rozumiem. Tutaj był Sebek gorący, czyli gorąco mu było, a tutaj będzie wkurzony, dobra.
Gorący.
Okej, no to lecimy w takim razie. No to zmieniamy się po kolei, dobra, dawaj, wchodź Sebek ty pierwszy.
Dobra, idę.
Okej, i Patty od razu wchodź, dawaj Patty, też wchodź. A Patty wchodzi, okej, teraz podwoje, dobra, dwóch weszło, Patty i Sebek.
Dobra, idę.
I teraz patrzymy, jo, Sebek to ty? Ale wkurzony.
To jestem ja. Nie denerwuj mnie.
Ej, Sebek... <laughs> Patty się śmieje.
Ja też się śmieję, haha.
Ej, teraz nie, dwóch śmieszków mamy, o nie, tylko nie to!
Razem się śmiejemy.
Dwóch śmieszków.
Śmiejemy się, Patty, ho.
Uspokoić mi się tu. Raz, dwa.
O, on jest wkurzony. <laughs>
A kupa dalej z kupą.
Odejdź ode mnie, tam stań.
Ale on wkurzony jest mega. Ej. <laughs> Dobra, weźmy teraz Alek i królowa wchodzicie do środka, uwaga.
Dobra, to chodź królowo, chodź. A, trzeba zaakceptować.
Tylko proszę mi tu nie pierdzieć jak coś. <laughs> Dobra, idziemy teraz. Królowa wchodzi i Alek. We dwoje. Dobra, wchodźcie.
Dawaj, skakuj, chodź, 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 idziemy.
Okej, wtedy ja na końcu wejdę, nie? Dobra, uwaga, moja będzie najlepsza.
Ale tu śmierdzi.
Co, dobra? Cicho bądź. <laughs> No, uwaga, czy wejdą? 3, 2, no dawajcie i idź. O nie, tylko nie to Alek.
Siema, to ja.
I...
O ja.
Ej, i królowa jest jako diabełek. Królowa jest zła teraz, patrzcie, diabełek. Czysty diabełek normalnie. A ten, no nie, znowu to, serio? Ej, ty, czemu ona nawala? Patrzcie, ona jest zła, on diabełkiem nawala nas, widzicie? Ej, ty niedobra.
No.
Oła, nawala mnie.
Spokój się.
Ej,
<laughs>
Teraz
uspokój się.
Zarażę ją śmiechem zaraz.
zielony wchodzi.
<laughs>
O, się Sebek wkurzy zaraz. No a teraz moja kolej. Teraz ja wchodzę, uwaga, ja wchodzę, emotka bogactwa. Uwaga, wchodzimy i zobaczymy, czy się zmienię.
Dawaj, skakuj.
Będę może bogaty. Wchodzimy teraz, uwaga, do tego sobie zobaczmy. Teraz przechodzimy. Czy się zmieniłem? Uwaga, uwaga, uwaga. I zmieniłem się, jestem, patrzcie!
Jak ty wyglądasz?
Bogactwo.
Wow. <laughs>
Pieniążki. Oh yeah, patrzcie jakie pieniążki. Jestem teraz bogaty. <laughs> Jaka kasa. Jestem bogactwo, bogactwo. Widzicie to bogactwo? Moje oczy normalnie są...
Widzimy, widzimy. A podziel się trochę.
Ej, czekaj. Co ty robisz? Serio? Tyle kiblów ci potrzebne? O nie!
Ja jestem teraz królem toalety.
Co on robi? Nie, on jest...
Odłóż te kible, już!
On jest królem kibla, serio? Królem kibla on jest. Nie, wychodzimy stąd. Ej, a ja mam kasę, to czekaj.
Ale przydałyby się perfumy jakieś.
Ja muszę wyciągnąć kasę. Czekaj, cash. Nie, czekaj, jak to się mówi? Money. O, money, dobra. Patrzcie, teraz bogactwo to będzie prawdziwe.
Jak mi zapłacisz, to przestanę pierdzieć. Chodź.
Dobra, chodź tutaj, dam wam, podzielę się, patrzcie. Macie kasę, macie kasa, kasa, money, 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 patrzcie. Wypada mi z języka mi wypada.
Ja chcę, moje, moje, moje.
Dawaj mi to wszystko, to jest moje, zabieram to.
Patrzcie, kasa, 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 kasa.
Ja to chcę, ja to chcę.
Kasa, patrzcie jak się rzucałem emoji. <laughs> Kasa, ja rządzę, mam pieniądze, <laughs> wszędzie pieniądze, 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 pieniądze. Wywala, patrzcie ile pieniędzy.
Ile pieniędzy dookoła, ui.
Wow, dookoła wyrzucam, patrzcie. Ile pieniędzy rozrzuciłem. Wszyscy chodzą, zbierają emoji biedne. A ja jestem bogaty.
Więcej, więcej. Rzucaj, rzucaj.
Nie, nie rzucam.
Teraz ja mam kasę.
<laughs> To jest dalej wkurzony. Dobra, koniec tego.
Dobra, to ja siadam.
Nie, ja już idę, nie wytrzymię z nimi. Uciekam, uciekam. Kasa, tylko pieniądze, pieniądze, pieniądze. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało. Jak chcecie drugi odcinek, no to zostawcie łapeczkę, subskrybujcie z dzwonkiem i zrobimy taki drugi odcinek, jeśli chcecie. No to też możecie być na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy. Też nowości się pojawią na moim sklepie smileslow.pl i też wbijajcie na mojego Instagrama, Facebooka, na ich kanały. My widzimy się jutro, odcinki są codziennie i koso, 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 ile pieniędzy tak jest. Money, money. To także do jutra.